Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego kwietnia. Szykujemy się do siewów kukurydzy. Jadę dzisiaj uprawiać. Chciałem wam pokazać tutaj taką małą ciekawostkę. Kupiłem dzisiaj mocznik. Mocznik, który wczoraj do firmy przyszedł. Polski z grupy Azoty, Purlea z inhibitorem. Po woreczku widać, że leżał i to nie mało na słońcu, bo jest wyplaknięty. Daty produkcji to nawet, powiem wam szczerze, może wy zobaczycie, się nie da za bardzo odczytać. Ani numer serii. Worek był cały, ale po wsypaniu do rozsiewacza normalnie z rozsiewacza zaczęła woda cieknąć. Teraz zobaczcie, jak wygląda rozsiewacz. O, wszystko urąbane. Takich grudek na szczęście tych grudek dużo nie było, ale rozsiewacz cały mokry. Jak widać, yy, słoneczko jest, także to nie, nie złapało mi deszcz na polu. Tylko taki nawóz mamy. Taki kupujemy nawóz za grube pieniądze, bo to kosztowało trzy tysiące siedemdziesiąt chyba złotych. Nie wiadomo, już chyba nie mają gdzie, gdzie go upychać, yy, gdzie to stoi, bo no mówię, albo nie wiem, czy w produkcji, czy tak. Mniejsza z tym, yy, sprawa zgłoszona oczywiście do reklamacji, do firmy, od której to kupiłem. E, chociaż jak na życie pewnie nic z tego nie będzie. Z wysiewem no był, by, były cyrki, no ale się wysiało jakoś. Jadę to teraz szybko przemieszać z ziemią, bo żeby nam właśnie amoniak nie parował. A tu zobaczymy, dam wam znać, yy, jaki będzie odzew ze strony firmy. Miało to pójść dalej. Co z tym mocznikiem? No zobaczymy. Dobra, lecimy na pole, widzimy się na polu, hej. Słuchajcie, jesteśmy już na polu. Jeszcze ostatnie próby, musiałem trochę wypłycić kultywator, bo szło mi to za głęboko. Ziemia idealna, no, idealna. To nie jest to, co przy grochu dzisiaj, o, taka powinna być. Ona do jutra ładnie podeschnie z wierzchu, pod spodem zagęszczona. Nawóz leży. Jak widzicie, kurde, musiałem dwa razy jeździć, bo mówię, no było zamoczone, to cholera jasna i to wiadomo, nie idzie tak, jak powinno iść. Trzeba było dwa razy jeździć po tym samym, żeby w miarę to równomiernie wysiać. Pytacie, czemu nie oddałem od razu? Bo się spieszę, <laughs> bo się spieszę. Gdyby był skamieniały, to na pewno wiadomo, to wtedy bym wyrzucił. Nie było skamieniały, no ale była woda w środku, ale granula była normalna. Takich grudek skamieniałych było tam niewiele. Najprawdopodobniej, słuchajcie, narobili tego nawozu Mają tego w cholerę gdzieś na placach, bo ta firma, z której biorę, to czekałem na tą dostawę wczoraj, przyszła gdzieś tam koło południa. Na Fajran dzwoniłem, to już było, dzisiaj mi to ładowali z hali. Także u nich to na pewno nie zamokło. Teraz pytanie, od kogo biorą, czy to prosto z fabryki? Raczej nie, wiadomo, w fabryce nie składują, pewnie z, od jakiegoś autoryzowanego dystrybutora grupy Azoty. No i słuchajcie, no i, no i co? No gdzieś to leży. Ja się wcale nie dziwię, że leży, bo na przykład ja dostałem teraz ofertę na mocznik po dwa tysiące. No wiadomo, na pewno netto cena w porcie Gdańsk, no nie? Teraz, no wiadomo, ja nie kupię, bo ja nie potrzebuję takich ilości, bo to trzeba całe auto kupić. I jak ktoś ma więcej hektarów, potrzebuje, to ja się nie dziwię, że ludzie biorą import, bo jak płacisz tyle kasy za polski nawóz, a dostajesz teraz za przeproszeniem takie G, ja to nie mówię, że to w fabryce, czy to, ale, ale jeśli jest autoryzowana y, grupa dealerska, to też powinni dbać o to magazynowanie, a nie gdzieś to cholera stoi po dworze i, i potem, potem są takie cyrki. Dobra. Jest idealnie, widzicie, chwasty schodzą, także je ładnie dzisiaj zniszczymy. Ziemia cieplutka. A po południu lecę jeszcze z opryskami, bo mi też cholera uciekły terminy. Eee, na regulację to już po kolanku, ale co zrobimy? No do tej pory jak nie deszcz, to przymrozki, zimno i, i tak to, no tak to było, no. Nie było jak pryskać, nie ma jak to pryskać, a, a jak było okienko jakieś na zabiegi, to no zboże nie ma u mnie priorytetu w tym roku. Przy tych cenach zboże może poczekać, mam marchewkę na nasiona, mam y, kapusty, grochy, y, y, gdzie wiem, że to na pewno sprzedam, wiem za ile sprzedam, także y, no pszenica może sobie poczekać, bo się zanosi, powiedzmy sobie szczerze, na pszenicę się wynosi, zanosi wielka klęska w tym roku, no nie?
O, małego kamyczka złapaliśmy. To go rąbniemy sąsiadowi w rzepak, co? A niech ma chłopina. Ach, zobaczymy, czy jest mocny. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję. Nikt takich rzeczy robił nie będzie. Na razie go odłożę tutaj pod słup. Potem się go przyjedzie, zabierze na łyżkę, jak już będzie posiane. Zwłaszcza, że sąsiad od rzepaku będzie mi to siał w ramach pomocy sąsiedzkiej. Jutro o ósmej ma być. Także będziemy lecieć. O, ret, jakaś pszczoła tu wpadła. O, o. No i lecimy, słuchajcie, z siewem. Eee. Sieje masa dwadzieścia trzy M. Siejemy osiemdziesiąt trzy tysiące i pół roślin na hektar. Tam w oddali widzicie siewnik. Jedno już pole tam za rowem jest posiane. Tutaj jest hektar z małym groszem, hektar dziesięć, może hektar dwadzieścia.
Też już ładnie leci. Sieje na nawigacji. Także ładnie, prościutko, jak po sznurku. Zobaczymy, jak wyjdzie z nasionami, bo idę, znaczy nasiona mi zostaną, bo mam nadmiarze, ale Polidap podsiewacz jest na styka, <laughs> także powinno zostać jakieś dwadzieścia trzydzieści kilo, mam nadzieję, że się uda. Polidapu daje w podsiewacz sto pięćdziesiąt kilo, czyli taki standard. No i tak to wygląda. Dobra, zaraz zobaczymy. Zaraz wam dam znać, jak się, jak się, jak to się udało, czy wyszło, czy, czy brakło mi tego nawozu. Dobra, my już po robocie. Nasionka zostały. Tutaj wysypaliśmy. Polidapu, zobaczcie, nie wiem, może to jest wiaderko dziesięć kilo. dziesięć kilo, także idealnie na styk. Wyszło tutaj na siewniku dwa hektary. Ale tutaj trochę był klin. Także, no ale koło tego jest, powiedzmy tam z hektar dziewięćdziesiąt. A wam pokażę na polu. A tam już siewnik sobie jedzie do domu. O, pięknie posiane. Pie, pie, ta pierwsza klasa, pełen profesjonalizm pod G P S-ie, jak po sznureczku. Dobra, słuchajcie, mamy, tak jak mówiłem na początku, dzisiaj mamy dwudziesty drugi, sobotę, kukurydza posiana, mas dwadzieścia trzy M. Zobaczymy, co z tego będzie, jak to urośnie, jak to będzie dalej, jak będzie plonowało. Także zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jeśli Wam się podobało, łapki w górę i do zobaczenia do następnego odcinka.